Profesor Włodzimierz Wróbel, sędzia Sądu Najwyższego, wykładowca Uniwersytetu Jagiellońskiego, Komisja Kodyfikacyjna Prawa Karnego. Witam panie profesorze, panie sędzio.
Dobry wieczór, pani redaktor, dobry wieczór państwu.
Panie profesorze, proponuję na początek podróż w przyszłość, a właściwie przeniesienie jej do, do teraźniejszości, bo gdyby wybory prezydenckie odbywały się teraz i rozstrzygnęły się teraz, bylibyśmy już po drugiej turze, jeśli byłaby konieczna. I w czasie, w którym strony politycznej walki, jedni mają swoje sądy, drudzy swoje izby, każdy ma swoje przekonania co do legalności bądź nie tego wyboru, to jakby wyglądało stwierdzanie o ważności tych wyborów? W jakiej bylibyśmy sytuacji, skoro teraz mamy taki zewsząd płynący dwugłos?
Szczęśliwie polska konstytucja nie uzależnia możliwości objęcia urzędu przez nowo wybranego prezydenta od tego, że jakiś sąd, w szczególności Sąd Najwyższy, stwierdzi ważność jego wyborów. Ta istotna kompetencja, którą ma Sąd Najwyższy, to stwierdzenie nieważności wyboru, bo gdyby tak się stało, to trzeba te wybory na nowo przeprowadzić. Natomiast rzeczywiście Sąd Najwyższy wydaje taką uchwałę, mówi o tym też konstytucja, o stwierdzeniu ważności. Tyle tylko, że ona ma charakter taki jedynie potwierdzający. Od tego, jak mówię, nie zależy objęcie urzędu prezydenta.
Mhm.
Także ten, to, to, ten, ten, ten chaos, który istnieje w części sądownictwa w Sądzie Najwyższym, także tu szczęśliwie jakby nie przełoży się na to, to przejmowanie urzędu przez nowego prezydenta.
Więc jeśli dobrze rozumiem, bez Sądu Najwyższego, bez decyzji stwierdzającej o ważności wyborów, nowo wybrany prezydent tak czy inaczej swoją funkcję może pełnić i to zgodnie z konstytucją, w majestacie prawa.
Tak, i, i to jest identyczny przepis w Konstytucji, jak przepis, który dotyczy stwierdzania ważności wyborów Sejmu i, i Senatu, bo już wówczas można by się zastanowić, czy należało się zastanawiać, co się stanie właśnie w sytuacji, w której w Sądzie Najwyższym funkcjonuje Izba Nadzwyczajna, która, która nie jest elementem tego Sądu Najwyższego. Ale także w tym przypadku ta uchwała o stwierdzeniu ważności wyborów jakby nie, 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 nie wpływa na, na ważność i możliwość, prawidłowość działania Izby. Znaczy w tym sensie, że nawet jak ona nie zapadnie, to, to nowy prezydent będzie urzędował tak, jak urzęduje Sejm i Senat.
Mhm. A jeśli Sąd Najwyższy uzna, że wybory są nieważne, rozumiem, jesteśmy w dużo bardziej skomplikowanej sytuacji.
Tak, to znaczy o tyle to nie jest skomplikowana sytuacja, że gdyby zrobił to Sąd Najwyższy, <laughs> no to trzeba by było rozpisać nowe wybory i są bardzo precyzyjne regulacje dotyczące tej kwestii.
Mhm.
Problemem jest, że w ustawie o Sądzie Najwyższym, kiedy ją zmieniano właśnie po to, żeby przejmować polityczną kontrolę nad Sądem Najwyższym, Wymyślono ten organ specjalny, ten sąd wyjątkowy, jakim była Izba Nadzwyczajna, czy Izba Kontroli Nadzwyczajnej. Teraz wszyscy mówią o tej Izbie Nadzwyczajnej i ja nawet wydaje mi się, że ten skrót jest w pełni uprawniony, no właśnie to podkreśla jej wyjątkowość czy specjalność. To miał, miał być taki sąd od spraw politycznych. Konstytucja wprost zakazuje tworzenia takich sądów. Trybunały międzynarodowe uznały, że to sąd nie jest, a przynajmniej nie może orzekać jako sąd ta izba. Wobec tego tu mamy kłopot, że w tej ustawie, mówię o Sądzie Najwyższym, wskazuje się, że to właśnie ta izba powinna orzekać o ważności, nieważności wyborów. No więc gdyby się okazało, że ta izba wydałaby takie orzeczenie, a jak mówię, ponieważ jest to polityczny zupełnie organ, więc, więc trzeba raczej myśleć o orzeczeniach tego organu w kategoriach też politycznych, czyli walki o władzę, no to trzeba by się zastanowić, czy mieliśmy do, czy mielibyśmy do czynienia z konstytucyjnym stwierdzeniem nieważności wyborów przez Sąd Najwyższy.
Mhm.
No moim zdaniem nie, więc w związku z tym to też takie orzeczenie, gdyby przez tą Izbę zostało wydane o nieważności wyborów, no też nie miałoby znaczenia prawnego.
I co wtedy? Nie można wykluczyć takiego scenariusza, panie profesorze.
Ja nie wypowiadam się, co wtedy politycznie, bo, bo jak mówię, tak jak pani redaktor wspomniała, politycznie różni politycy opowiadają o alternatywnych rzeczywistościach prawnych, e, zwłaszcza poprzednia większość, e, która tworzyła to alternatywne państwo, dzisiaj go bardzo zaciekle broni, twierdząc, że się narusza praworządność w sytuacji, kiedy usuwane są te, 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 te artefakty tego autorytarnego państwa. Wobec tego pewnie od strony politycznej, no to, to pewnie trzeba by politologa zapytać, co by się wydarzyło.
Mhm.
Jak mówię, od strony prawnej, no nie wydarzyłoby się nic. Mamy dzisiaj pewien już wypracowany mechanizm przywracania praworządności. Proszę pozwolić taki troszeczkę skok w bok, pewną dygresję, ale ona jest istotna także w tej perspektywie.
Mhm.
Ten mechanizm, który notabene jest dość, trzeba było go wymyślać w polskich warunkach, ponieważ historycznie chyba niewiele państw tą drogę w ten sposób przechodziło, co my, to znaczy mamy ciągle jakieś elementy państwa, które miało charakter no, niedemokratyczny, niekonstytucyjny i równocześnie część państwa, która chce, żeby tą konstytucję z powrotem wprowadzić w życie. No i ten mechanizm wygląda w ten sposób. Najpierw zapadają orzeczenia sądów mówiące, jaka instytucja jest zgodna z konstytucją, jaka nie jest. Nie ma Trybunału Konstytucyjnego, wobec tego to muszą być albo trybunały międzynarodowe, albo ta część sądownictwa, która ciągle działa zgodnie z konstytucją. I w, powołując się na te orzeczenia, odnosząc się do tych orzeczeń, organy państwa, które również zobowiązane są do przestrzegania konstytucji, no stwierdzają, że coś jest konstytucyjne albo nie jest. I zgodnie z tym działają. I, i myślę, że, że to jest droga, którą także w tym przypadku trzeba pójść. To znaczy dzisiaj już wiemy z orzeczeń sądowych, że Izba Nadzwyczajna nie jest częścią Sądu Najwyższego, wobec tego to, co ona stwierdzi czy nie stwierdzi, nie powinno mieć znaczenia dla innych organów państwa.
Zacytuję marszałka Hołownię i kandydata na prezydenta jednocześnie, który mówi tak. Stoimy obecnie u progu potencjalnego chaosu prawnego i ustrojowego i każda próba poprawienia tej sytuacji jest warta wykonania. Tak marszałek mówi, prezentując swój projekt ustawy incydentalnej. Przypomnę tylko krótko, ten projekt zakłada, że o ważności wyborów prezydenta zdecyduje cały Sąd Najwyższy, a nie Izba Kontroli Nadzwyczajnej i to bez różnicowania sędziów na tych starych, dobrych i złych neosędziów. Czy to po pierwsze jest dobra diagnoza sytuacji, po drugie, czy to może być dobre lekarstwo, ta ustawa incydentalna?
Im szybciej usunie się z porządku prawnego te wadliwe instytucje, a Izba Kontroli Nadzwyczajnej jest taką instytucją, tym lepiej, no bo właśnie unika się także konfliktu w tej przestrzeni politycznej, że tam każdy mhm. będzie swoją narrację uprawiał. Jak mówię, od strony prawnej nie, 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 nie jest to jakiś nadzwyczajny chaos, bo przypominam, że kiedy był problem immunitetowy, to jak rozumiem też chyba marszałek Sejmu ostatecznie uznał, że te orzeczenia Izby Nadzwyczajnej nie są orzeczeniami sądu i to jakoś nie, nie było jakiegoś szczególnego problemu wówczas. Wobec tego tutaj chyba nie jest problem.
No poza polityczną awanturą, rzecz jasna.
No więc, więc mówię, to jest bardziej problem politycznej awantury niż, niż awantury prawnej, tak? To te, tego, tego akurat nie dostrzegam. Natomiast w, w wymyślanie scenariusza, w ramach którego o ważności wyborów albo o protestach wyborczych mieliby orzekać w jakichś takich mieszanych składach osoby, które są konstytucyjnie sędziami Sądu Najwyższego i nie są tymi sędziami, no to to jest fikcja, to znaczy to jest stworzenie jakiegoś świata znowu alternatywnego na, na jakieś bieżące cele polityczne.
Mhm. Mhm.
Znaczy taki, taki mechanizm chyba by się i tak nie udał.
Zdecydowane nie na, dla neosędziów, tak traktuję pańską wypowiedź. Nie ma takiego projektu, nie ma takich regulacji, które by usprawiedliwiły, nie ma takiej sytuacji, która usprawiedliwiałaby uznanie, że neosędziowie są y, sędziami konstytucyjnymi.
No, no nie ma takiej możliwości, to znaczy nie da się ustawowo jakby tych osób zrobić właśnie sędziami w rozumieniu konstytucji, no bo żeby tak być, no to trzeba mieć wniosek, musi być Krajowej Rady Sądownictwa, która przedkłada prezydentowi konkretną kandydaturę i on go powołuje. Te osoby nie mają takiego wniosku. Natomiast mówię o czymś innym raczej, że to nawet nie chodzi o to, czy to jest jakiś protest przeciwko neosędziom, czy nie, tylko takie wyroki dalej będą wadliwe, gdyby były wydawane w składach mieszanych.
Mhm.
To to jest takie mydlenie trochę oczu. No. Jeżeli w ten sposób ma realiz- być realizowane prawo obywatela do sądu, a przecież protest wyborczy to jest jakieś prawo obywatela do tego, żeby jego protest został rozstrzygnięty przez sąd, no to nie można znowu tworzyć jakiejś fikcji sądu. No to nie będzie sąd znowu.